Dzień dobry, siedemnasta siedemnaście, drugi dzień walczenia z GitLabem, C I, C D i te różne bajery. W końcu mi się udało, naprawdę wczoraj cały dzień siedziałem i dzisiaj prawie cały dzień. I w końcu pipeliny zaczęły przechodzić. To, co zrobiłem, to e, wykorzystałem tego Raspberry Pi, którego mam. Skonfigurowałem, co też było po prostu męczarnią i problemami z dupy. Ale w końcu po dwóch dniach walki z tym wszystkim yy, zaczęły te pipeliny przechodzić. Co prawda muszę mieć podłączonego Raspberry do prądu, ale nawet tutaj w Poznaniu jest osiągalny. Co prawda ja go nie pinguję, tylko to robi GitLab Runner jakoś tam magicznie, że go znajduje. Więc yy, to jest spoko. Yy, zaorałem też yy, repozytorium na Bitbuckecie i postanowiłem, że teraz z zespołem będziemy używać tylko GitLaba. Zrobiłem integrację Jiry z GitLabem. Kilka feature'ów straciliśmy, yy, bo Bitbucket lepiej się synchronizował z Jirą, bo to jest ten sam właściciel chyba. No tak mi się wydaje, że tak jest. Ale cóż, zamieszanie już było niemałe z dwoma repozytoriami zdalnymi, dwoma projektami i trzema ludźmi, więc trzeba było to zrobić. Dzisiaj zapisałem się na nogę, ale póki co jest tylko siedem osób, a jest, tak jak mówiłem, siedemnasta dwadzieścia już, a na dziewiętnastą, więc nie wydaje mi się, żeby trzy osoby się znalazły. Zaraz napiszę, czy odwołujemy, czy co, bo nie mam za bardzo mocy grać trzech na czterech, a też no, nogi mnie bolą. Wczoraj nie byłem na żadnym sporcie, bo też nie było miejsca. A za to dużo jadłem niepotrzebnie wieczorem. Dzisiaj też już wyczerpałem limit kalorii, a jestem głodny, więc pewnie coś zjem wieczorem. No chyba, że pójdę w ten sport, cały dzień mi zejdzie, cały wieczór. No nie wiem, jest tak średnio bym powiedział, ale dobrze z tym kodowaniem dwa dni. Oczywiście cisnąłem, co prawda nie autoryzację, którą chciałem kodzić, ale ruszyłem innym pracę po prostu. Teraz wszyscy już mogą korzystać z tego runnera i sobie budować swoje projekty. Dobra, zmęczony jestem, na dzisiaj to będzie wszystko. Dzięki wielkie za uwagę, do jutra, cześć.